Czy Polska jest naprawdę podzielona, czy po prostu lubimy tak o niej mówić? Kiedy patrzymy na mapy wyborcze, wygląda to, jakby ktoś przeciął nasz kraj nożem. Zachód głosuje inaczej niż Wschód. W miastach króluje liberalna narracja, na wsiach konserwatywna. Tusk i Kaczyński nie tylko dzielą Sejm, ale symbolicznie rządzą zupełnie różnymi światami. Ale zanim zaczniemy rzucać hasłami typu Polska A i B, Ciemnogród i elita, czy Wykształciuch i Janusz, zadajmy jedno pytanie. Czy ta cała podzielona Polska to fakt? Czy może mit dla idiotów? Bo może ten podział jest wygodny, może komuś zależy, byśmy się żarli między sobą, żeby łatwiej było rządzić. Może ta mapa nienawiści to po prostu dobrze sprzedający się produkt? W tym odcinku przyjrzymy się dokładnie temu, co nas dzieli i dlaczego. Pokażę wam twarde dane, mapy, historie i kilka faktów, które mogą was zaskoczyć. Zobaczycie, że granice między Polakami czasem przebiegają nie wzdłuż Wisły, a między sąsiadami, między rodzinami, czasem nawet w naszych głowach. To nie będzie odcinek o tym, kto ma rację. To będzie odcinek o tym, jak się staliśmy krajem dwóch prędkości, dwóch narracji i dwóch prawd, a może o tym, że nigdy nie byliśmy jednością. Zacznijmy od konkretów. W pierwszej turze osiemnastego maja dwa tysiące dwudziestego piątego roku wynik był bardziej wyrównany niż kiedykolwiek wcześniej. Rafał Trzaskowski zdobył trzydzieści jeden i dwie dziesiąte procent, a tuż za nim uplasował się Karol Nawrocki z wynikiem dwudziestu dziewięciu i siedmiu dziesiątych procent. Różnica mniejsza niż dwa punkty procentowe. W drugiej turze pierwszego czerwca napięcie osiągnęło zenit. Exit poll Ipsosa pokazał drobną przewagę Trzaskowskiego i został on prezydentem na dwie godziny. Później late poll odwrócił trend i finalnie wygrał Nawrocki. Roman Giertych i Tomasz Lis podnieśli temat potencjalnych fałszerstw. Giertych domaga się jawnego ponownego przeliczenia głosów, twierdząc, że większość protokołów komisji obwodowych wykazywała fałszerstwa. Wzywał nawet Sąd Najwyższy, by udostępnił dane i nic, odmówiono mi dostępu nie, bo nie. W reakcji Lis intensywnie na X powtarza zarzuty, że wyniki są wciąż kwestionowane, a rządzący chcą zniszczyć fundamenty demokracji. Internet huczał. Memy po drugiej turze, ale też gorące głosy w studiach. Obserwatorzy międzynarodowi z O S C odnotowali głęboką polaryzację nawet w instytucjach wyborczych. Giertych i Lis budzili skrajne reakcje. Z jednej strony to protest wartości praworządności, z drugiej histeria, według niektórych głosów z obozu rządzącego. Jarosław Kaczyński ripostował dosadnie. Demokracja to szacunek dla werdyktu wyborców. Donald Tusk nie umie przegrywać z godnością. Politycy Platformy doskonale wiedzą, że wygrał Nawrocki, a mimo to próbują niszczyć fundamenty państwa. Do tego dołączył Marcin Gortat, który podczas programu u Wojewódzkiego i Kędzierskiego powiedział, że wsie i małe miasteczka decydują, jakie reguły będą obowiązywać w naszych domach, co wywołało falę krytyki. Posłowie Prawa i Sprawiedliwości mówili wprost. Gortat najpierw z pogardą pluł na ludzi z małych miasteczek i wsi. Odbierzmy prawa wyborcze mieszkańcom wsi i małych miasteczek. Pisali na X politycy tacy jak Fogiel i Romanowski.
I choć Gortat chwilę potem przepraszał za słowa, to jego opinia, że trzeba interweniować, bo głosy wsi narzucają reguły, ostro pokazała, jak łatwo z bezpośredniego politycznego tematu zrobić wybuchowy, emocjonalny konflikt. Polska A i B to termin, który od lat zdradza podziały nie tylko polityczne, ale przede wszystkim ekonomiczne. To nie jest tylko metafora. Gdy spojrzymy na suche dane, przekonamy się, jak ogromna jest przepaść między regionami. Według najnowszych danych Eurostatu za dwa tysiące dwudziesty trzeci rok warszawski obszar metropolitalny osiąga ponad czterdzieści dwa tysiące euro P K B na mieszkańca. Absolutnie topowa wartość w kraju. Zaraz za nim plasują się województwa śląskie, wielkopolskie i dolnośląskie w okolicy dwudziestu dwóch tysięcy euro, czyli prawie dwa razy mniej w porównaniu z Warszawą. Z drugiej strony regiony wschodnie, przykład lubelskie, to ledwie trzynaście tysięcy euro P K B per capita, co stanowi tylko sześćdziesiąt dziewięć procent średniej krajowej. Na Śląsku w Katowicach stopa bezrobocia wynosi zaledwie jeden procent, a średnie zarobki w regionie sięgają ponad osiem tysięcy złotych brutto miesięcznie. To Polska A, duże inwestycje, biznes, transformacja postindustrialna. Natomiast regiony B, jak podlaskie czy lubelskie, wciąż zmagają się z bezrobociem na poziomie ośmiu procent, niskimi średnimi zarobkami i znacznie mniejszym napływem inwestycji. Spoglądając na mapę rozwoju, klarownie dzieli Polskę. Strefa dynamicznego wzrostu. Warszawa i okolice, Katowice, Poznań, Wrocław to ośrodki inwestycji zagranicznych, ośrodki naukowe, centra przemysłu nowoczesnego, strefa stagnacji, wschód kraju, województwo lubelskie, podlaskie, świętokrzyskie to regiony tak zwanej Polski C, gdzie inwestycje omijają, zmiany są powolne.
Ale jeżeli y, y, dochodzimy do punktu, gdzie, no znowu nazwijmy małe miasteczka, czy wieś, czy małe, czy małe miejscowości decydują mi o tym, czy moja żona, czy moje dziecko będzie miało tak, kobieta będzie miała takie czy takie reguły, to sorry, ale nie zgodzę się z tym. I trzeba interweniować. No nie możemy na to sobie pozwolić. Dlatego to są rzeczy, na które e, ci ludzie nie zdają sobie sprawy, jakie to będą miały konsekwencje.
Z jednej strony mamy wielkomiejską Polskę, którą zamieszkują miliony ludzi korzystających z szerokich możliwości edukacji, kultury, rozrywki. Życie tu toczy się szybko, a poglądy społeczne ewoluują razem ze zmieniającym się światem. To tu częściej spotkamy liberalne nurty, otwartość na zmiany, wielokulturowość, równość i nowoczesność. Tu także częściej rozchodzą się małżeństwa w Warszawie, Wrocławiu, Poznaniu, Trójmieście. Liczba rozwodów wynosi nawet czterdzieści pięć procent zawartych małżeństw. Dane Głównego Urzędu Statystycznego. Prawie dwa razy więcej niż w mniejszych miejscowościach. Po drugiej stronie mamy Polskę wiejską i małe miasteczka, gdzie tradycja katolicka i silne więzi rodzinne pozostają fundamentami codzienności. Tu Kościół wciąż odgrywa centralną rolę. Według danych I S K K w województwach podkarpackim, świętokrzyskim i małopolskim ponad sześćdziesiąt pięć procent mieszkańców deklaruje regularne uczestnictwo we mszy świętej. To także miejsca, gdzie normą pozostają wielopokoleniowe rodziny, a społeczność jest mniej anonimowa niż w dużym mieście.
Różnice w stylu życia i edukacji, widoczne jak na dłoni. Miasta to więcej szkół wyższych, więcej nauczycieli akademickich, więcej studentów, więcej ludzi spotykających inne poglądy niż własne. Wieś i mniejsze miejscowości to wciąż szkoły ograniczone infrastrukturalnie, mniej możliwości rozwoju i mniej inspiracji do innego stylu życia. To wszystko daje mieszankę wybuchową, którą łatwo przełożyć na politykę i wybory. Wyniki głosowania stają się mapą stylów życia i poglądów. Liberalne metropolie kontra konserwatywne miasteczka, Polska Europy kontra Polska tradycji. Polska może być formalnie zjednoczona od ponad stu lat, ale gdy spojrzymy na mapy wyborcze, granice dawnych zaborów wciąż wydają się wyrysowane jakby wczoraj. Dawny zabór pruski, rosyjski i austriacki to więcej niż rozdział w podręczniku do historii. To układ, który do dziś rezonuje w sposobie, w jaki Polacy myślą, głosują i postrzegają swoją tożsamość. Weźmy wyniki ostatnich wyborów prezydenckich. Linie poparcia Karola Nawrockiego i Rafała Trzaskowskiego niemal idealnie pokrywają się z granicami sprzed tysiąc dziewięćset osiemnastego roku. Zachodnia Polska, dawny zabór pruski, znacznie bardziej zurbanizowana, otwarta i zamożniejsza, zdecydowanie opowiadała się za Trzaskowskim. Wschód, dawny zabór rosyjski, pozostał bastionem Nawrockiego, Polską bardziej tradycyjną, mniej zurbanizowaną, mocniej związaną z Kościołem. To naprawdę działa? Badania socjologiczne, choćby profesora Pawła Śpiewaka, jednoznacznie pokazują, że dawne granice zaborów wpływają na wzorce edukacji, mobilności społecznej, a także zaufania społecznego. Profesor Henryk Domański dodaje, to ślad historii, który pozostaje zapisany w sposobie wychowywania dzieci, organizacji przestrzeni i relacji między ludźmi. Czy Polska naprawdę musi być podzielona? A może tak naprawdę to my, Polacy, dajemy się rozgrywać w grze, która wcale nie toczy się na naszych warunkach? Bo gdy przyjrzymy się temu, co naprawdę nas łączy, okazuje się, że jest tego więcej niż tego, co nas dzieli. Mamy ten sam język, może bogaty w dialekty, ale jednak rozumiany od gór po morze. Mamy swoją historię, trudną i heroiczną, którą pamiętają zarówno wnuki powstańców, jak i dzieci ludzi Solidarności. Mamy nasze sportowe emocje, gdy grają polscy piłkarze, siatkarze albo lekkoatleci, nieważne, czy jesteś z Gdańska, Warszawy, Lublina czy Opola, wszyscy świętujemy razem. I mamy migrację wewnętrzną. Polacy wyjeżdżają ze swoich małych miejscowości do dużych miast, a ci z dużych metropolii coraz częściej wracają do miasteczek, by być bliżej rodziny. Powstają mieszane społeczności, gdzie Polska A spotyka Polskę B na co dzień, a może to właśnie ten podział na lepszych i gorszych Polaków jest tak naprawdę wygodny dla polityków. Partii, które rozpalają emocje, ustawiają się jako obrońcy, albo ostatni bastion zdrowego rozsądku, bo łatwiej mobilizować wyborców poprzez strach niż poprzez dialog. A może problem wcale nie leży w mapach, granicach, cyfrach i słupkach poparcia. Może to my wszyscy razem pozwalamy się rozgrywać jak pionki na wielkiej politycznej szachownicy, bo Polska jest silniejsza niż jakiekolwiek podziały. Istniała, gdy zmieniały się granice, gdy padały mocarstwa, gdy zmieniały się systemy. Istniała, gdy jej mieszkańcy byli rozproszeni po całym świecie. Więc może Polska naprawdę nie jest podzielona.
To my bywamy naiwni? A może najwyższy czas spojrzeć sobie w oczy i przypomnieć, że więcej nas łączy niż dzieli, bo tylko tak można zmienić przyszłość. Razem. Dzięki za dziś. Jeżeli film Wam się spodobał, to zachęcam do pozostawienia subskrypcji oraz like i słyszymy się w kolejnym materiale. Cześć!